31 stycznia 1996 roku FIA ogłosiło, że zaczyna testy nad czarnymi skrzynkami w samochodach Formuły 1. Były to takie skrzynki, jakie znajdują się w samolotach i miały spełniać taką samą funkcję. Była to metoda bezpieczeństwa wprowadzona po śmierci Ayrtona Senny w 1994 roku. Wcześniej uważaliśmy, że nie ma nic złego w naszym bezpieczeństwie, ale później wydarzyło się to, co się wydarzyło, a Formuła 1 zaczęła być przedstawiana jako krwawy sport, wyjaśnił szef FIA Max Mosley. No tak, bo wcześniej nikt nie ginął.